Różne rzeczy, które jemy. Są marchewki kalaretki, jest jajeczko, masło, twarożek, chleb i to jemy. I to odżywianie jest bardzo, bardzo i ryba, bardzo, bardzo istotne.
I ryba.
Jeżeli chcemy, żeby nasz brzuszek dobrze pracował, żeby nasza głowa dobrze pracowała, musimy jeść odpowiednie rzeczy w odpowiedniej ilości. I to są te wszystkie rzeczy, które jemy. Jedni, nie, nie. Jedni jedzą czegoś więcej, inni czegoś mniej. Różnie, ale wszyscy jedzą to, co jest w tym kółeczku. Natomiast za tym kółeczkiem, za tym chłopczykiem, który tam stoi, są inne rzeczy. Tam są chipsy, frytki, hamburgery, lizaki, czyli coś, czego nie musimy, cukierki, czego nie musimy jeść.
Hamburgery. Cukierki.
Bo to ma bardzo dużo cukru, bardzo dużo tłuszczu i to właściwie jak więcej zjemy, to nam szkodzi. Oczywiście, że każdy z Was lubi czekoladę, batonik, cukierki, można to zjeść. Tylko żeby to nie służyło zamiast. Czyli zamiast śniadania ktoś je chipsy, a zamiast obiadu zje 4 batony. Tak nie można. Trzeba jeść wszystko to, co jest zdrowe, a czasami jak, nie wiem, urodziny są, czy są jakieś święta, czy Mikołaj przyniesie, to wtedy można zjeść batonik, albo cukierka, albo lizaka, ale nie za dużo. Dlatego, że to nie należy do najzdrowszych rzeczy. Więc żeby dobrze się odżywiać, musimy jeść dobre rzeczy, dobre produkty, czyli jak najwięcej warzyw.